Siemaneczko. Właśnie startujemy na sparingi do zaprzyjaźnionego klubu. Teraz dzisiaj jedziemy do Piły, do Sportu Walki Piła. Jest to klub, z którym rywalizujemy głównie nasi kadeci. Najczęściej się spotykają w Kiklajcie, młodsi i starsi. To jest formuła planszowa, gdzie tam nasi najmłodsi zawodnicy się biją. I Sporty Walki Piła tak samo jak my mamy taką politykę, że później tych zawodników od razu dają do ringu, do twardych formuł, low kick i K1. Też tam nasi juniorzy rywalizują teraz i oni, i my dochowaliśmy się już seniorów, więc jedziemy sobie razem posparować. Będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają te sparingi i kadetów, i juniorów, i już jakichś seniorów postaramy Wam się pokazać. Fajny obiekt, dużo fajnej młodzieży, fajny sportowy poziom. Na pewno Wam się będzie spodobało. Zapraszam z nami do Piły.
Przed treningówka wjeżdża.
Dobra, słuchajcie, witamy na sparingach tutaj gości z Pretorium Poznań. Fajnie, że do nas zawitaliście. Co, myślę, że rozgrzeweczkę każdy indywidualnie, te 12-15 minut.
Słuchajcie, wiadomo, że robimy maksymalnie szybko, każdy chce się pokazać fajnie, każdy chce sobie dobrze powalczyć. Zaczyna się sezon startowy, nie? To, że sobie zawsze na zawodach pomagamy, to też starajmy się po prostu nie uszkadzać nikogo, nie? Że...
Jak ktoś widzi, że ma dużą przewagę, to wiadomo, że tam popuszcza.
Właśnie, to jest mniej więcej każdy już coś robi, chociaż tutaj pewnie od was nie, ale od nas tu 2-3 osoby są troszkę świeże, także jak będziecie widzieli jakąś tam przewagę.
I broke so many bones, but none of them were ever my own. They were an army, I was alone. I broke so many bones. I'm bad as bad can be, so bad that it's hard to believe all what they say about me. I'm bad, take a look And see so bad that it's hard to believe. I don't care what they say about me. I watched an empire fall. I stormed the gate and scaled the walls. They wouldn't share, so I took it all. I watched an empire fall. I'm bad as bad could be, so bad that it's hard to believe. Oh, what they say about me. I'm bad, take a look and see, so bad that it's hard to believe. I don't care what they say about me. You better watch out, watch out, here I come. I'm bad as bad could be. I'm bad, I'm bad as bad could be. Bad, I'm bad as bad could be. I'm bad, I'm bad as bad could
Wracamy, jesteśmy, słuchajcie, po robocie. Bardzo fajne sparingi, super atmosfera. Chłopacy w Pile z dobrym poziomem sportowym. Co super, trafiliśmy się idealnie wagami. Muszę wyprzedzić. Mieliśmy 5-7, bardzo fajnie obstawioną, 6-0 fajnie obstawioną. Juniorzy fajnie zrobili, więc naprawdę wszystko ekstra.